Dziś opowiem Wam, mam taki przy przecinarce taśmowej oryginalnie taki zderzak do ustawiania długości materiału. Zderzak jest dobry, ale jednak wadę ma. Raz, że nie będzie można uciąć całkowite mniej jak 10 mm się nie ugnie. Tu przeszkadza przy dokręceniu. No, producent nie pomyślał. No i a ja sobie radziłem w ten sposób, że odwracałem go w drugą stronę. Tutaj widzicie, jest płaska strona. Dosuwałem tutaj do materiału, ale cięłem jakieś odcinki 45 mm. A tutaj do końca tej ścianki od piły jest 30 mm, czyli już nie można było ciąć krótszych odcinków. I co ja wtedy sobie zrobiłem? A no zrobiłem sobie, to pewnie chcielibyście wszystko po kolei zobaczyć, ale mówię, poczekamy, będzie druga kamera, wtedy ustawię na dwie i będziecie oglądali godzinę czy dwie, cały czas jak to wszystko powstaje. Dzisiaj to wszystko sobie tak zrobiłem. A więc po kolei. Najpierw znalazłem sobie w warsztacie kawałek płaskownika. Ścięłem tutaj na szlifierce z jednej strony, z drugiej strony i później to zaokrągliłem na szlifierce, żeby nie było ostrych krawędzi. No wiadomo, Jacek będzie korzystał, żeby się nie skaleczył. Tutaj w płaskowniku zrobiłem fasolkę frezem dwupiórowym Fi 8. No ta fasolka ma gdzieś około 80 mm, tak żeby była mniej więcej w osi, żeby to było ładnie widać. Później z powrotem złapałem tu materiał, wimadło i zrobiłem sobie ten promień. Poszukałem takiego freza Fi 40, akurat miałem, no i zobaczcie, jak to ładnie pasuje. Żeby później będę miał mniej, łatwiej to pospawać. Następnie to już mamy gotowe praktycznie, już leży sobie. Później miałem taką tulejkę, tu ona miała otwór Fi 14. Przewierciłem najpierw wiertłem Fi 15, a później Fi 16 i zobaczcie, praktycznie wyszło bez żadnego luzu. Jakiś luz musi być, żeby do przesuwania, ale nie ma dużego luzu na boki, że jak będzie materiał Na zderzak dosuwany, żeby nie było błędu. No i tutaj sobie, jak sobie to dokręcę, o, tutaj większy tam luz jest w tamtej prowadnicy, dokręcę i wtedy to już nie ma żadnego luzu. O, i teraz tak. No to to wiadomo. Później na frezarkę przewiercony i nagwintowany też M8. Kolejną czynnością, którą musiałem wykonać, znalazłem sobie akurat kawałek takiego pręta ze stali automatowej FI 12. No i najpierw nie zacząłem od gwintu, tylko najpierw na frezarce zrobiłem spłaszczenie. Zrobiłem spłaszczenie z jednej strony na głębokość 2 mm, a później podłożyłem podkładkę na kostce też na 2 mm i z drugiej strony 2 mm. Ale najpierw przybrałem 1,8, sprawdziłem sobie, czy wchodzi, nie wchodziło, to jeszcze przybrałem, no i później tak wchodzi, tak dość suliwie, takim lekkim sobie oporkiem. A podkładki i nakrętki to już wiadomo, nie musiałem robić, znalazłem sobie w swoich pudełeczkach. No i później to wszystko montujemy, skręcamy to oczywiście. I staram się zawsze, jak coś robię, czy coś, żeby jak najmniej było narzędzi do obsługi danego urządzenia. No i tutaj też najpierw zamocowałem sobie śrubę amfulową M8, ale później mówię, a tu inny klucz, to inny i będziesz dwa klucze musiał mieć przy maszynie. A zrobiłem sobie tutaj na ósemkę, no i tutaj też na ósemkę M, znaczy sześciokąt, klucz płaski 13. Tu zaznaczyłem sobie, w którym miejscu będę musiał przyspawać, bo tak, zakładamy to. O, mocujemy. Zakręcamy sobie kluczem, zakręciłem. Już teraz się trzyma. Tutaj też mogę dokręcić. Tutaj wiadomo, że jak ustawimy sobie na zrobienie jak najcieńszych prętów, no to wiadomo, że grubsze będzie łatwiej, bo tutaj mamy po prostu regulację. O, widzicie? W tej chwili pręt przeszkadza. Odsunę go sobie, o, żeby nam nie przeszkadzał. Widzicie, mogę ciąć praktycznie od Fi 10. W instrukcji jest, że tą drobnym zębem taśmą można ciąć od Fi 5, ale tu jest dość długie wysunięcie, coś trzeba będzie zrobić. A dlaczego jest taka długa przerwa między piłą a imadłem? A dlatego, że czasami będziemy, jakbyśmy potrzebowali coś ciąć pod kątem, żebyśmy nie cięli imadła. No a to będzie dzisiaj po południu sobie pospawam.
No i jutro przywiozę i Wam pokażę to zamontowane. No to już teraz zobaczyliście, jak to wszystko wygląda w całości.